Dzień dobry. Witam Państwa na kanale firmy Lunfix Szklarnia w ogrodzie. Dziś proponuję odcinek specjalny, nie o szklarniach, ale o tujach jesienią. Zapraszam.
Żywotnik zachodni, zwany potocznie tują, to najpopularniejsza roślina żywopłotowa w polskich ogrodach. Stanowi doskonałe tło dla innych roślin, oddziela od sąsiadów i tłumi hałas. Mimo wielu zalet potrafi też sprawiać kłopoty. Najczęstszym problemem jest brązowienie igieł. Jeśli w koronie tui zaczynają się pojawiać nieregularnie rozmieszczone brązowe pędy, to znaczy, że roślina została zarażona fytoftorozą. Aby zahamować rozwój choroby, należy dokładnie oczyścić roślinę z obumarłych gałęzi, a także usunąć suche igły ze środka korony. Igieł z chorych roślin nie należy wyrzucać na kompost. Po oczyszczeniu tui należy wykonać oprysk preparatem przeciw fytoftorozie. Roztwór trzeba zrobić zgodnie z zaleceniami producenta. Zbyt wysokie stężenie środka jest szkodliwe dla środowiska, a zbyt niskie nie zwalczy choroby. Oprysk należy wykonać w suchy, bezwietrzny dzień. Po zabiegach pielęgnacyjnych warto zasilić tuje nawozem jesiennym. Pomoże on roślinom przetrwać zimę i ułatwi start wiosną. Do wyboru jest wiele nawozów w różnych postaciach. Ważne jest, aby stosować dawkę zalecaną przez producenta. Odpowiednio pielęgnowane tuje odwdzięczą się pięknym, zdrowym wyglądem i będą ozdobą ogrodu przez wiele lat.